Witam Państwa serdecznie. Zebraliśmy się tu dzisiaj celem realizacji projektu Rzecznik Spraw Lokalnych Stowarzyszenia Homo Politicus. Pragniemy stworzyć film dotyczący problemów mieszkańców Zagórza. Pragniemy, aby ten film pokazał Państwu i pomógł nam i Wam wspólnie nim zaradzić.
Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride? And you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're in ruins. One twenty-one guns, lay down your arms, give up the fight. One twenty-one guns, throw up your arms into the sky. You and I. When you're at the end of the road and you lost all sense of control and your thoughts have taken their toll, when your mind breaks the spirit of your soul, your faith walks on broken glass, and the hangover doesn't
Powróćmy teraz do tematu naszego filmu, czyli do problemów mieszkańców Zagórza. Pierwszym z nich są stadnie kursujące autobusy komunikacji miejskiej.
pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins.
Kolejną bolączką mieszkańców Zagórza, zwłaszcza tych młodych, jest brak miejsc do spotkań. Często spędzają oni swój wolny czas na przystankach lub na ulicy, narażając się przy tym na różne niebezpieczeństwa.
Your arms into the sky, you and I.
Największym problemem jest brak poszanowania zasad ruchu drogowego oraz brawurowa jazda kierowców.
Did you try to live on your own when you burned down the house at home? Did you stand too close to the fire like a lion searching for forgiveness from a stone?
Problemem, który mieszkańcy wymieniali równie często, jest zły stan drogi, brak chodników oraz oświetlenia na odcinku między Zagórzem a Mójczą. Aby pokazać, jak istotny jest to problem, zaprezentujemy Państwu tą samą drogę za dnia i po zmroku.
When it's time to live and let die, and you can't get another try, something
Na naszej ulicy brakuje również koszy na śmieci wzdłuż ulicy Zagórskiej.
Ej, Krzysiek, weź wyrzuć. Ale gdzie? Jak tu nie ma koszy. Wiesz co, u nas ko kosze są tylko na przystanku. Musimy tam iść.
Tak daleko?
Ostatnią niedogodnością, z jaką borykają się mieszkańcy, jest spożywanie alkoholu na przystankach autobusowych. Ej kolego, tu nie wolno, tu nie wolno pić.
Co jest? Dlaczego? Jak nie wolno?
Nie wolno, nie wolno pić na przystanku.
Wolno!
Przystanek, nie wolno.
Wolno pić wszędzie.
Nigdzie nie wolno.
Dajcie, dajcie się napić, dajcie posiedzieć, wypoś...
Dzwonię na policję.
Nie, nigdzie nie dzwoń, nigdzie nie dzwoń. Nigdzie nie dzwoń.
Bo co? To pójdziesz stąd?
Uff, muszę?
Musisz.
Kolego, chodź.
Idziemy.
Już, dajcie się zebrać.
Chodź. Chodź.
lay down your arms, give up the fight. One.